Leave the wildflowers to grow. Don't pick it just for your own. Leave it for the ones who don't know, the ones who can't see.
Hej, to Ola, witam we wrześniowym vlogu, kontynuacji vloga ze Szkocji. Pierwsze 3 dni pojawiły się we vlogusie, ale to już za nami. Wczoraj wieczorem wyedytowałam ostatniego vloga i teraz możemy się cieszyć resztą wyjazdu. Nadal będę to nagrywać, ale po prostu fajne jest to, że nie muszę specjalnie wcześniej wstawać albo dłużej siedzieć, żeby wyedytować filmik i żeby mieć wolny czas na spędzanie go z przyjaciółkami. Dzisiaj wraca właściciel mieszkania, który udostępnił mi swój pokój, ale no, dzisiaj chyba śpimy na kanapie, zobaczymy. Teraz ogarniamy się i będziemy jechać na Movement Medicine do lasu, a później do St. Andrews. Na co jestem szczególnie podekscytowana, <laughs> ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, jak czytałyśmy Dunbridge Academy serię. Tam bohaterowie książki po skończeniu liceum chcieli aplikować na uczelnię w St. Andrews. Teraz Asia opowie nam o tym, co to jest Movement Medicine, bo ja nigdy nie brałam w takich rzeczach udziału.
Więc Movement Medicine to jest taka szkoła założona przez takiego szamana bardziej nowoczesnego, powiedziałabym, bo to nie jest jakiś koleś, nie wiem, w jakiejś brazylijskiej dżungli.
<laughs>
No taki gość, który też ma swoją historię i on razem z żoną założyli taką szkołę, która polega na tym, że to jest jakby takie leczenie przez ruch, czyli Movement Medicine polega na tym, że uwalniamy z siebie dużo emocji, różnych napięć, których też nie jesteśmy świadomi, poprzez po prostu taki intuicyjny taniec i ruch. Jestem ciekawa, jak to Wam podejdzie. No i przy tym jest dużo gry na bębnach i takiej muzyki rdzennej. Więc jest to takie uwolnienie z ciała.
Nice, nice.
<laughs>
<laughs> I ty brałaś udział?
Ja brałam udział w całym takim warsztacie tygodniowym, który, no, to była taka intensywna praca, taka też trochę psychoterapeutyczna, bo było dużo dotykania różnych etapów życia, od dzieciństwa i narodzin, przez obraz matki, ojca, dziadków, dojrzewania i tak dalej.
Okej.
I każde to doświadczenie trzeba było jakoś pokazać ruchem i wytańczyć. Tak jakby wyłączyć to ego i to takie rozumowe, co to dla mnie było, bez takiej jakby analizy, tylko po prostu no, puścić to tak z ciała.
Jak nastroje na nowy miesiąc?
O tak! Mamy dzisiaj wrzesień. Dobrze. A u ciebie?
Ja też jestem podekscytowana. Ale ja zawsze na początku miesiąca jestem podekscytowana. Nowe możliwości. A jeszcze teraz zaczyna się rok akademicki, przecież szkolny. A go bardziej przeżywam niż w sumie rok nowy kalendarzowy.
Kupiłaś już plecak i zeszyty?
Nie, ale kupiłam kilka notesów.
<laughs>
No ja też.
<laughs>
Chyba się zapnę.
Polecam.
Podejście numer 2, bo podjechaliśmy pod bardzo ładną, prywatną szkołę.
Leave the wildflowers to grow.
Amazing.
Don't pick it just for your own. Leave it for the ones who don't know, the ones who can't see the beauty that's in you and in me.
Jak wrażenia?
Leave the wildflowers to grow. Don't pick it just for your own. Leave it for the ones who don't know, the ones who can't see
Lubię takie rzeczy. Dobre, ciepłe. To mówisz, że jest najlepsze.
Co tu jeszcze mamy?
Bask in their beauty and soak up the sun.
Jak oceniacie knajpę?
Color to the world.
Bardzo dobrze.
Na ile gwiazdek? Ale jakie wysokie są te drzewa!
4,5.
Na 5. 4,5 na 5, dobrze.
Mówiliśmy o gwiazdkach, tak? Tak.
Tak. Jednak?
Co robimy?
<laughs>
<laughs>
Samo to wyszło.
Ula mieszkająca w Szkocji od 10 lat. Drzewa!
Sun, they bring color to the world and let go.
Kontynuując, bardzo fajna knajpka, kawiarnia, sklep organiczny. Mi Dirty Chai tak średnio podeszło, w sensie było po prostu ok, ale kanapeczki były naprawdę super. 4 na 5 bym powiedziała.
When they're done, they bask in their beauty and soak up the sun. They bring color to the world and let go when they're done. They let go when they're done.
Wjechałyśmy do St. Andrews, czyli do miasta, w którym studiował Asi brat. Hej, ale nie mamy żadnych w sumie polecajek.
Mamy.
Mamy!
Mamy?
No odpisał mi.
Mamy!
A, okej. To przepraszam. <laughs> Wszystko jest okej. Ja to miasto znam tylko z tego, że w tym roku czytałam serię Dunbridge Academy. <laughs> Miałyśmy problem, ponieważ trzeba płacić za parkingi, ale parkingi przyjmują tylko monety. I Ula biegała po mieście, szukając osoby, której rozmieni pieniądze.
From sea to blue to sea to expand your reach a little further.
Ta książka wyszła w tym roku.
From sea to blue to sea to expand your reach a little.
Grabcia kupiła organiczne cukiereczki. Te bardziej kwadratowe są z imbirem i są bardzo, bardzo dobre. Drugie są z orzechem laskowym i też są 10 na 10.
10 na 10.
Oba? Nice.
Open up your petals and bloom to the sun. Love is contagious and you are love. Open up your petals and bloom to the sun.
Wow. Jesteśmy na Uniwersytecie St. Andrews. Tutaj właśnie dzieciaki chciały studiować. Kto by pomyślał? Wygląda bardzo ładnie. Ale wszystkie uczelnie w UK mam wrażenie, że wyglądają bardzo ładnie. Dostałyśmy od Grabci upominki, pamiątki ze Szkocji. Co to jest w ogóle? To jest krokodyl? Potwór z Loch Ness?
Twój trochę tak przypomina.
Who knows?
O. <laughs>
Bring color and light, you make beauty and peace. The source of all life, you bring color and light, you make beauty and peace.
Weszliśmy na szybko do muzeum. Nice. Very nice. Nie zdążyłyśmy na ostatnie wejście na zwiedzanie zamku, ale to jest cały zamek. Wygląda troszeczkę jak ruiny. Jest malutki. Myślałam, że będzie dużo, dużo większy. Zostawić Ulę na chwilę samą. Udało mi się na chwilę.
Potem daktyla.
O, chyba że masz tego w raw chocolate, to tego bym zjadła.
Nie.
Nie masz już, dobrze.
Jak wam się podobało St. Andrews?
Mi się podobało.
Co podobało wam się najbardziej?
Wybrzeże i kamienie i skałki.
<laughs> Jak zawsze, natura.
<laughs> I ruiny zamku i taki... I ten uniwersytet i te wszystkie budyneczki.
Wszystko jest malutkie. Jest taka cisza, spokój. Ale może dlatego, że jeszcze nie ma roku. Kiedy się zaczyna rok akademicki?
We wrześniu.
Idziemy z Asią na frytki i pizzkę. A Ula dokonała dorosłej decyzji i robi sobie obiad. Ale ja jestem zmęczona, zmarznięta i chcę tylko takiego comfort fooda.
Coś tłustego takiego, no.
Taka mała porcyjka.
Taka tam.
Dla porównania dłoń. <laughs> Chciałam powiedzieć, że te frytki są 10 na 10 i nie rozumiem, czemu mozzarella sticks było tak beznadziejne. To jest pyszne i ogromne i było warte swojej ceny.
Także 10 na 10.
Wiem, że jest bardzo dobra.
Wow.
Przy ratowaniu talerza wyłączył się filmik. Pizza wegańska też 10 na 10, ale talerz co chwila zwiewa. Dzień drugi tego vloga. Dzisiaj już opuściłam pokój i spałam sobie na kanapie. Było całkiem nieźle, ale obudził mnie typowy szkocki deszczyk. I tak mieliśmy super pogodę. To jest pierwszy dzień, kiedy pada. A zarazem jest to nasz ostatni dzień tutaj, więc naprawdę spoko. Dzisiejszy plan był taki, że rano, jeżeli nie będzie padać, pojedziemy na klify. Pada, więc w ciągu dnia się trochę pobyczymy i chcemy pojechać do centrum, że zajść do National Gallery, usiąść gdzieś w jakiejś kawiarni, poczytać książeczkę. I ja bym chciała zajść do New Looka i Superdruga. A poza tym wieczorem, jeżeli nie będzie padać, dzisiaj jest nów księżyca. Dudzi się umarzy wejście do wody w nocy. Ale podobno właśnie po 20 ma nie padać, a tak to cały dzień ma być taka pogoda. Więc raczej chill i relaks. Boże, jak to ładnie wygląda. Ponieważ zajmuję serce tego mieszkania, to pewnie wypadałoby tutaj ogarnąć trochę.
Beauty that's in you and in me. Leave the wildflowers to grow.
Troszeczkę się ogarnęłam i znowu pomoczyłam włosy, żeby się jakoś same z siebie pokręciły. W tym czasie Ula zrobiła mi kawkę.
Pick it just for
Może przy okazji przygotuję sobie śniadanie i około 9:00 pójdziemy po Kimczaka. Później wrócę i pomyślę. Bardzo prawdopodobne, że pojedziemy tylko we dwójkę do centrum, bo chyba zaszłabym do jakiegoś muzeum, a dziewczynom się nie chce.
Audiobook of these on Audible, really good for both of them. The Very Secret Society of Irregular Witches. If I could recommend you one witchy book to read this fall, with my entire heart.
Idziemy po Kimczaka. A tak wygląda morze. Ubrałam się, zapakowałam i teraz się rozchodzimy. Ja jadę chyba najpierw do galerii, National Gallery of Scotland. Później zrobię sobie spacerek, a później usiądziemy w jakiejś kawiarni.
Myślałam, że do mnie mówisz. Ja mówię, dobra, <laughs> zgadzam się.
Dziękuję, dziękuję. I później widzimy się z dziewczynami, bo teraz każda chce spędzić trochę czasu sama.
In their beauty and soak up the sun and bring color to the world and let go when they're done. They Let go when they're done. They bask in their beauty and soak up the sun. They bring color
Powiem Wam, że chciałam się przejść na zamek, popatrzeć sobie na widoczki, ale jest taka mgła, że absolutnie nic nie widać. Pogoda jest ciepła, jest taka lekka mrzawka, więc moknę. Dlatego się do Was za często nie odzywam, ale po prostu chodzę w kółko i się gapię na budyneczki bez większego pomyślunku. Więc chyba powoli będziemy się przenosić do kawiarni. W ogóle jeśli chodzi o muzeum, <laughs> to weszłam głównie tam do toalety. Przeszłam się po całości, było naprawdę spoko. W sensie nie przeszłam się po całości, przeszłam 2 piętra na 3 i polecam wszystkim bardzo serdecznie. No ale na zamek nie będę szła, bo to bez sensu. Nie wiem, co jeszcze wam miałam powiedzieć. I będziemy czytać Skradziony punkt. To tyle w sumie.
to the world and let go when they're done, and let go when they're done. From sea to blue to sea to expand your reach a little further. From sea to blue to sea to expand your reach a little further. Love's contagious and you are love. Open up your petals and bloom.
Jak oceniacie?
Bardzo dobry mój.
Open up your petals and bloom to the sun. The source of all life, you bring color and light, you make beauty and peace. The source of all life, you bring color and light, you make beauty.
Jest taka delikatna pianka z nutą cynamonu. No.
W skali 1-10?
Powiedziałabym 8,5.
Nice, nice, ale w Tafiki dałaś 9.
To to jest lepsze.
<laughs> Spędzamy ostatni wieczór w Edynburgu i idziemy kąpać się w zimnym morzu.
Zmieniam.
Jej. Podekscytowane?
Nie.
<laughs> Wbrew pozorom to był pomysł Asi.
Nie słuchajcie się mnie na przyszłość.
Tak wygląda sytuacja. Mój telefon nie jest w stanie nawet złapać ostrości. Gdzieś tam jest morze. Absolutnie nic nie widać, więc chyba tego nie nagram.
Ostatnia noc w Edynburgu za nami. Tu spałam, dzisiaj miałam towarzystwo. Hej, perełko! Cześć! No super. Ostatecznie wczoraj weszliśmy do morza, ale było tak cholernie ciemno i tak bardzo zmokły nam rzeczy, że nie do końca wiem, czy było warto, ale na pewno było to doświadczenie. Dzisiaj plan jest taki, że przejdziemy się ostatni raz po Portobello. Teraz jest 7, a około 13:30 musimy wyjechać na lotnisko. Ula dzisiaj pracuje zdalnie, ale musimy o 9 opuścić ten piękny przybytek. Więc teraz podładuję rzeczy, pójdę się ogarnąć i pewnie odezwę się, jak już wyjdziemy z domu. Stwierdziłam, że jednak mogę mieć za mało materiału z dzisiejszego dnia, więc zrobimy sobie ostatnie śniadanie w Edynburgu. Bon appetit. Mogę Wam jeszcze powiedzieć, że jestem w trakcie czytania Skradzionego Punktu. Już jestem w drugiej połowie. Czyta się ekspresowo, właśnie się zeszli. Skoro jesteśmy w połowie, to jeszcze pewnie będzie third act breakup, ale nie pamiętam, czy w drugiej części był. Oni się trochę pokłócili i od razu zeszli. Chyba się pokłócili tak mocno. Nie pamiętam. Ale okazuje się, że główny bohater Sebastian, który jest synem znanego baseballisty, który zmarł 10 lat temu w tragicznym wypadku, zginął w tragicznym wypadku, też jest bardzo dobrym baseballistą. Zgadują, że będzie w pierwszej piątce w drafcie, ale czuje ogromną presję, bo mimo że lubi baseball, nie chce być sławny, nie chce udzielać wywiadów, nie chce chodzić na sesje zdjęciowe i ta cała otoczka poza sportem go przytłacza. Za to Mia, nasza główna bohaterka, pochodzi z dobrej katolickiej włoskiej rodziny. Wychowała się w New Jersey i matka, i siostra, i ciotki, i babki, wszyscy po urodzeniu pierwszego dziecka stawały się gospodyniami domu i tego również rodzina oczekuje od Mii. Mia za to zamierza się skupić na karierze naukowej. Uwielbia kosmos, astronomię, egzoplanety i chce iść na magisterkę, chce robić doktorat, ale boi się o tym powiedzieć rodzicom. Z tego powodu, że skupia się na karierze naukowej, nie chce wejść w związek z Sebastianem początkowo, mimo że coś między nimi było już od pół roku, więc pewnie jeszcze spanikuje. Ostatni poranek z morzem.
Za chwilę będziemy iść do mieszkania, jeść ostatnie pakowanie i lecimy na lotnisko.
The wildflowers to grow.
Don't pick it.
Ostatni posiłek u Uli. Napoje i przekąski najwyższej klasy. Twoje ulubione wydarzenie z całego wyjazdu?
Wczorajsze wejście do wody.
Serio?
No, tak po ciemku, jak byłyśmy już w tej wodzie i szłyśmy i te fale były takie czarno-szare. To i czytanie książek tutaj w słońcu. I leżenie na drzewie, to są moje trzy.
Nice.
Nie w tej kolejności w sumie. Wszystkie na tym samym miejscu.
Dobrze.
Nie będę oryginalna.
<laughs> Leżenie na drzewie.
Sauna
O, zapomniałam.
i kąpanie w morzku.
No. Ja bym powiedziała leżenie na drzewie. Sauna i kąpanie w morzu tutaj. Bardziej mi się podobało niż wczoraj w Mazurasy. I spacery po plaży. Ten spacer <laughs> co sobie każdy oddzielnie. Tak.
Razem, ale oddzielnie, no o to chodzi.
No i kimczak, oczywiście kimczak.
Just for your own. Leave it for the ones who don't know, the ones who can't see the beauty that's in you and in me. Leave the wildflowers to grow. Don't pick it just for your own. Leave it for the ones who don't know, the ones who can't see the beauty that's in you and in me.